Katarzyna Cichopek ma wyjątkowy dar przyciągania uwagi swoich fanów. Każdy jej ruch na Instagramie wzbudza emocje, a niedawno zaprezentowała jedną ze swoich najnowszych kreacji, która natychmiast zyskała popularność. Jej czerwony zestaw okazał się być prawdziwym hitem, od którego ciężko oderwać wzrok. Katarzyna Cichopek to znana i ceniona polska aktorka oraz prezenterka, która od wielu lat fascynuje swoich wielbicieli wyczuciem stylu. W jej garderobie często znajdziemy połączenie klasyki z nowoczesnymi trendami, co sprawia, że wyróżnia się na tle innych. Jej wybory stylizacyjne charakteryzują się eleganckimi, ale również praktycznymi elementami, które podkreślają jej sylwetkę. Katarzyna z chęcią sięga po ubrania inspirowane francuskim szykiem, takie jak sweterki ozdobione biżuteryjnymi guzikami czy eleganckie spodnie palazzo. Niedawno Cichopek postanowiła podzielić się z fanami nowym postem na swoim profilu. Tym razem skupiła się na czerwieni, która jako kolor dominujący występowała w jej najnowszej stylizacji. W starannym makijażu zaprezentowała się w marynarce w tym samym odcieniu, która doskonale podkreślała jej urodę. Aktorka nie zapomniała również o wyeksponowaniu dekoltu, co dodało całej stylizacji seksapilu. Ostatnio Katarzyna Cichopek i jej partner, Maciej Kurzajewski, zamieszkali w nowej, imponującej willi pod Warszawą. Ta malowniczo położona posiadłość otoczona jest lasem, co tworzy niepowtarzalną atmosferę spokoju. Wnętrze ich domu zachwyca elegancją oraz nowoczesnością, idealnie odpowiadającą gustowi obojga. Warto zauważyć, jak Cichopek dba o relacje z fanami, nie tylko przez swoje stylizacje, ale również codzienne życie, które chętnie dokumentuje w mediach społecznościowych. Dzięki temu jej obserwatorzy czują się bliżej ulubionej gwiazdy, mogąc śledzić jej przygody i cieszyć się jej osiągnięciami zarówno w świecie mody, jak i w życiu prywatnym. Takie podejście sprawia, że Katarzyna Cichopek pozostaje jedną z najpopularniejszych postaci w polskim showbiznesie.